Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Aneta i prowadzę kanał perfumeryjny. Dziś przychodzę z filmem, w którym chciałabym przedstawić Państwu krótką recenzję na temat perfum od Kilian I don't Need a Prince to be a Princess. Jeżeli interesuje Cię ten temat, ten zapach, zapraszam serdecznie do oglądania. Perfumy I don't Need a Prince to be a Princess. One stosunkowo nie są bardzo, bardzo stare, ale też nie są młode. Powstały w 2018 roku. W moim akurat posiadaniu stały się dopiero od tygodnia, bodajże od tygodnia. I muszę od razu przyznać, że dawno nie kupiłam tak wspaniałych perfum, które są tak bardzo w moim guście i w moim stylu. Jak byłam ostatnio na zakupach, w ogóle nie miałam żadnych planów kupna perfum. Miałam inne rzeczy, których potrzebowałam, ale oczywiście przy okazji musiałam zalecieć do perfumerii i zobaczyłam na półce z wyprzedażą, że te perfumy są wyprzedawane, więc oczywiście ja perfumy Kiliana znam, może nie wszystkie, testowałam kilka mini produktów, jak również sama posiadam Love Don't Be Shy, które również bardzo, bardzo kocham. Te natomiast kupiłam w ciemno, w sklepie zupełnie nie mogłam tego wypróbować, nie było żadnych testerów. Oczywiście teraz są takie też czasy, że testery raczej są zakazane. No ale były w dobrej cenie, ja je kupiłam za 30 funtów, czyli około 150 zł. Myślę, że to była bardzo, bardzo dobra okazja. I słuchajcie, jak tylko je kupiłam, skończyłam zakupy, poleciałam do samochodu i od razu rozerwałam kartonik i muszę przyznać, że to była miłość od pierwszego powąchania. Ten zapach jest naprawdę 100% mój gust. Rzadko tak się zdarza, no ale fajnie, bardzo, bardzo się cieszę. Ja, jeśli chodzi o te perfumy wcześniej, ja już gdzieś one mi się przewijały, ja je widziałam na różnych stronach, na Instagramie, czy też YouTube, natomiast nie za bardzo na nich się skupiałam. Ja jestem, słuchajcie, wzrokowcem i dla mnie na początku często podoba się wizualny aspekt, czyli flakonik. I w tym przypadku I ten flakonik nie jest zły, ale ja sama osobiście nie jestem ogromną fanką napisów. Ja nie lubię tak, jak jest dużo, tak tutaj, tak jak tutaj mamy na dole te napisy. Ja myślę, że gdyby ten dół był czarny i tylko był ten delikatny napis i tam jakaś nazwa delikatna, ja bym od razu na nie zwróciła uwagę. Natomiast takie napisy w moim, to jest moje prywatne odczucie, są troszeczkę kiczowate. Tak samo nie przepadam za ciuchami z napisami, no ale każdy oczywiście ma swoje. To jest tylko i wyłącznie mój gust. No ale powiem Wam szczerze, że bardzo cieszę się, że kupiłam w końcu te perfumy. Jeśli chodzi o flakonik, flakonik jest w kształcie takiej kuli, jest bardzo, bardzo ciężki. Powiem Wam szczerze, że gdyby tak komuś przyfasolić, to byłby problem. Oczywiście taki żart. No w każdym bądź razie ta kula jest szklana, bardzo taka konkretna, a ten korek jest plastikowy. To jest chyba plastik, z tym, że taki plastik cięższy. Tutaj mamy logo Kilian K i w środku również mamy K. Napis Kilian i w sumie nic tutaj takiego bardziej, co by jakoś tak bardziej te perfumy wyróżniało, nie ma. No i oczywiście zapach. Zapach jest 100% gourmand, 100% waniliowy, słodki, korzenny, bardzo kobiecy, bardzo sensualny i śmiało powiem seksowny. To jest taki zapach, który jest bardzo, bardzo pociągający i bardzo sprawiający, że kobieta jest i taka smaczna, mogłabym rzec. Jeżeli chodzi o otwarcie. Otwarcie jest może inaczej. Te perfumy w bazie posiadają marshmallow, pianki marshmallow, wanilię i benzoes, czyli żywicę benzoesową, która jest bardzo, bardzo słodka, balsamiczna i pudrowa. Ta podstawowa baza jest cały czas na prowadzeniu, natomiast przy otwarciu, jak tylko aplikujemy, czujemy tą bazę, Ale dodatkowo wynurza się cytrynka. I tutaj ta cytrynka dodaje takiej świeżości, dynamiczności i nie sprawia, że od razu na początku te perfumy nas przytłaczają słodyczą. Czujemy, że one są słodkie, ale też jest jakaś tam interesująca świeżość. Gdy one troszeczkę się ułożą, pojawia nam się zielona herbata matcha i ona również, ja w ogóle uwielbiam zapachy z zieloną herbatą. I tutaj ta zielona herbata jest tak dobrze osłodzona. Mamy również imbir. Imbir tutaj sprawia, że one są troszeczkę pikantne, nie są bardzo pikantne, ale są tak troszeczkę takie zadziorne i korzenne. Wiele osób, gdy czytałam recenzję na temat tych perfum, pisało, że wyczuwają tutaj takie ciasteczka imbirowe, natomiast ja nie czuję tutaj takich ciasteczek. Ja czuję tą wanilię i bardzo, bardzo wyczuwam te pianki marshmallow. One są tutaj bardzo podkreślone i przez całą, słuchajcie, projekcję tych perfum, one są bardzo, bardzo wyczuwalne. Mamy w nucie serca również brzoskwinkę, mamy hedionę, mamy, słuchajcie, jaśmin i jabłuszko. Te pozostałe składniki są takimi fajnymi dodatkami, które gdzieś tam są, słuchajcie, na którymś tam z kolejnych planów. Natomiast, tak jak jeszcze raz wspomnę, tutaj na prowadzenie wychodzą ta nasza baza, czyli marshmallow, benzoes i wanilia. W nucie otwarcia mamy dodatkowo cytrynkę, która nam orzeźwia ten zapach i później dodatkowo jeszcze wyłania się zielona herbatka i imbir, a cała pozostała reszta jest takim dodatkiem. Chodzi o cały ogół tych perfum. One są w moim odczuciu na pewno bardzo gourmand, bardzo delikatnie takie pudrowe, waniliowe, korzenne i troszeczkę mogłabym nazwać je też, że są cytrusowe. To jest takie, słuchajcie, wielki micha pianek marshmallow, polanych jeszcze waniliowym kremem i słuchajcie, gdzieś tam obok stoi matcha, do której dodano troszeczkę cytrynki. Więc Bardzo, bardzo ciekawy zapach. Powiem Wam szczerze, że ja jestem w nim bardzo zakochana. Ja je wrzucam do moich ukochanych zapachów. W ogóle nie żałuję, że je kupiłam i mimo, że były w promocji, ja teraz je gdy je poznałam, na pewno kupię je też bez promocji. Są tego warte. Jeżeli chodzi o projekcję i trwałość, projekcja jest duża, z tym, że ona jest duża przez, myślę, godzinę, dwie. Natomiast później one stają się bardziej bliskoskórne, są trwałe, na mojej skórze utrzymują się około, myślę, że nawet 6-7 godzin. Są bardzo wyczuwalne. Na ubraniach po ściągnięciu ubrań, powiedzmy jakaś apaszka, czy jakiś taki, wiecie, sweterek, co możemy użyć go kilka razy, zostaje ten zapach do kolejnego nałożenia. Bardzo, bardzo takie dobre jakościowo perfumy. Myślę, że śmiało wszyscy ci, którzy kochają zapachy gourmand, którzy kochają słodkie zapachy, takie bardzo, bardzo kobiece i sensualne, będą mega zadowoleni. Ja je ubóstwiam. Są przepiękne. Ok, kochani, to już wszystko na dziś. Dajcie znać, czy znacie zapach I don't Need a Prince to be a Princess od Kilian. Czy znacie jakieś inne zapachy z tej serii? Jeżeli tak, które mi polecicie? Ja jestem gotowa testować teraz inne. Będę sama czytała i w przyszłości na pewno będę Wam pokazywała też inne zapachy z tej serii. Myślę, że ta cała seria jest bardzo, bardzo smakowita. Jeżeli podobał Wam się film, proszę o łapeczki w górę, zostawiajcie subskrypcję, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!